Cześć, witajcie na moim kanale PiantaDance. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić tilt w skoku. Jeżeli jeszcze nie robiliście tiltu, nie wiecie jak to zrobić, nie wiecie na czym polega tilt, to koniecznie zajrzyjcie do mojego filmu, w którym tłumaczę jak to zrobić. Dla tych wszystkich, którzy wiedzą jak zrobić tilt, możecie przejść od razu i ze mną uczyć się tiltu w skoku, ale nie zapomnijcie o rozgrzewce. I tutaj macie odnośnik. No i oczywiście trzeba się przed rozciągnąć. I też możecie skorzystać z mojego filmu, którym pokazuję Wam, jak rozciągnąć się do szpagatu poprzecznego. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę i komentowania. A jeżeli film Wam się naprawdę przydał i pomógł Wam w nauce tiltu w skoku, to koniecznie udostępnijcie go swoim znajomym.
Tak wygląda tilt w skoku. Przed nauką koniecznie zróbcie rozgrzewkę, rozciągnijcie się, poskaczcie w miejscu, na dwóch nogach i na jednej też. Zanim przejdziemy do nauki skoku, koniecznie zróbcie te proste ćwiczenia, które sprawią, że wasz tilt w skoku będzie wyglądał jeszcze lepiej. Jeżeli jakiekolwiek ćwiczenie sprawia wam trudność albo nie wiecie, jak je zrobić, to odsyłam was do filmu o tym, jak zrobić tilt. Link znajdziecie w prawym górnym rogu. Jeśli nie macie drążka, to nic. Weźcie krzesło albo oprzyjcie się o ścianę, czy też parapet. Ale wymachy do tiltu przed skokiem są bardzo ważne, dlatego nie wolno ich pomijać. Zaczynamy od skoków z jednej nogi. Zwróć uwagę, że staram się skoczyć tak wysoko, aby moja stopa zdążyła zrobić puent.
Teraz jedną z nóg będziemy wyrzucać do przodu po skosie. Jedną nogę wyrzucam do boku, a druga w tym momencie robi wyskok. Spróbujcie sami. A teraz na drugą stronę. Kiedy już zrozumiecie mechanizm, to spróbujcie robić to samo, ale musicie mocniej machnąć nogą po skosie do przodu, a druga, z której się wybijacie, mocno podbić do góry. Spójrzcie sami. Zobaczcie, że w momencie, w którym wyrzucam nogę do przodu po skosie, to druga noga, z której się wybijam, w ostatnim momencie mocno ją wyrzucam do przodu, tak jakbym chciała się nią kopnąć. Taką intencję musicie mieć podczas wykonywania tego ruchu. Pamiętajcie, że jeżeli wasz tilt na początku nie jest idealny, to po prostu musicie dużo skakać, dużo trenować, dużo się rozciągać, aż w końcu wasz tilt będzie wyglądał tak, jak tego chcecie.
To wszystko. Mam nadzieję, że Wam udało się zrobić tilt w skoku. Koniecznie oznaczajcie mnie na swoim Instagramie PiantaDance Studio. Do zobaczenia za tydzień. Pa!